Do zdarzenia, które mrozi krew w żyłach i stanowi przykład skrajnej nieodpowiedzialności, doszło ostatniej nocy na jednej z linii kolejowych w gminie Radków w powiecie kłodzkim. czterdziestopięcioletni mężczyzna, będąc pod wpływem alkoholu, nie tylko wjechał swoim audi na czynne torowisko, ale po tym jak utknął, porzucił pojazd i po prostu poszedł do domu. Tylko cudem i dzięki niezwykłej czujności maszynisty pociągu towarowego nie doszło do potężnej katastrofy kolejowej. Mężczyźnie grozi teraz nawet do ośmiu lat więzienia. Dramatyczne wydarzenia rozegrały się w środku nocy. czterdziestopięcioletni mieszkaniec powiatu kłodzkiego, kierując samochodem marki Audi, z nieznanych przyczyn wjechał na przejazd kolejowy w taki sposób, że jego pojazd utknął na torach. Po bezskutecznych próbach wydostania samochodu z pułapki kierowca podjął najgorszą możliwą decyzję. Zamiast natychmiast wezwać pomoc i ostrzec służby o potencjalnym zagrożeniu, jakie stworzył, mężczyzna wysiadł z auta, zamknął je i udał się do swojego domu, jakby nic się nie stało, pozostawiając na torach śmiertelną przeszkodę. W tym samym czasie do porzuconego samochodu zbliżała się ciężka lokomotywa ciągnąca skład towarowy. To, co mogło zakończyć się wykolejeniem pociągu i niewyobrażalną tragedią, miało jednak szczęśliwy finał dzięki jednej osobie – maszyniście. Zauważył on w porę stojący na torach samochód i zdołał uruchomić hamowania awaryjne. Mimo ogromnej masy składu pociąg zatrzymał się dosłownie w ostatniej chwili tuż przed przeszkodą. Maszynista natychmiast zadzwonił pod numer alarmowy, informując o całym zdarzeniu. Na miejsce niezwłocznie wysłano patrole policji, które zabezpieczyły teren i porzucone audi. Mundurowi szybko ustalili tożsamość właściciela pojazdu i jego miejsce zamieszkania. Poszukiwania nie trwały długo. Funkcjonariusze znaleźli czterdziestopięciolatka w jego domu. Mężczyzna został zatrzymany i przewieziony do aresztu. Przeprowadzone badanie alkomatem nie pozostawiło żadnych wątpliwości co do przyczyny jego irracjonalnego zachowania. Miał w organizmie prawie dwa promile alkoholu. Po wytrzeźwieniu czterdziestopięciolatek usłyszał poważne zarzuty. Prokuratura rejonowa w Kłodzku oskarżyła go nie tylko o kierowanie pojazdem w stanie nietrzeźwości, ale również o czyn o znacznie większym ciężarze gatunkowym sprowadzenia bezpośredniego niebezpieczeństwa katastrofy w ruchu lądowym. Mężczyzna podczas przesłuchania przyznał się do popełnionych czynów. Prokurator zastosował wobec niego środek zapobiegawczy w postaci dozoru policyjnego. Za swoje skrajnie niebezpieczne i nieodpowiedzialne zachowanie odpowie teraz przed sądem. Grozi mu surowa kara z pozbawieniem wolności do ośmiu lat włącznie. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał i chcesz być na bieżąco ze wszystkimi najnowszymi wiadomościami, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Dzięki.